Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Kiedy idziesz do sklepu, wiele ofert na ekranie. Gazetki w twoich rękach, znajdź to, czego pragniesz. YouTube migocze teraz, nowości tylko tam. Zobacz, co jest nowe, kliknij i sprawdź sam. Gazetki sklepowe, nowości, oh yeah. Oferty tylko tu, znajdź swój hit, oh yeah. Rzucam okiem na ekran, tyle rzeczy do wyboru. Nowości na półkach, gdzie spojrzę, tam kolory. Gazetki sklepowe, nowości, oh yeah. Oferty tylko tu, znajdź swój hit, oh yeah. Nowe produkty wszędzie, nic cię nie przegapi. Z gazetkami w ręku zawsze będziesz na czasie.
Oh yeah. Gazetki sklepowe, nowości. Oh yeah.